Witam Państwa serdecznie w odcinku poświęconym kuracjom kolagenowym. Nazywam się Remigiusz Lewandowski, jestem trenerem Savre. Dzisiaj pokażemy Państwu zabieg, który odżywi i wzmocni nasze dłonie i paznokcie, które powinny być wizytówką każdego z nas. O szczegółach dzisiejszego zabiegu opowie nam dzisiaj nasz gość, pani Basia Błaszko. Pani Basia jest pasjonatką kosmetologii. W wyniku kilku lat nauki oraz praktyki dzisiaj doradza gabinetom kosmetycznym. Pani Basiu, proszę powiedzieć, kiedy po raz pierwszy poznała Pani kolagen naturalny Savre oraz czym on wyróżnia się w stosunku od innych na naszym rynku?
Z kolagenem moja przygoda zaczęła się w kwietniu tego roku, kiedy to poznałam markę Savre. Niesamowicie przypadło mi do gustu to, że produkt działa niesamowicie od wewnątrz, czyli nawilża naszą skórę, nie tylko powierzchownie. Szukałam takiego produktu dłuższy czas, ponieważ wszystkie dostępne produkty do tej pory nie spełniały moich oczekiwań, a zależało mi na takim długotrwałym efekcie. Nie tylko dla mnie, ale również dla moich bliskich osób. Tutaj, co mi spodobało się najbardziej w firmie Savre i w produkcie kolagenowym, to jest to, że jest bezpieczeństwo. Jest to produkt, który mogę polecić śmiało innym osobom. Co najważniejsze, jest to produkt certyfikowany, więc mam gwarancję tego, że polecając produkt innym osobom, stosując go, daje efekty takie, jakie oczekujemy, a zatem skóra jest uelastyczniona, nawilżona na dłuższy czas i zapobiegamy najważniejsze procesowi przeciwstarzeniu się skóry, o czym każda z nas kobieta marzy, ale myślę, że nie tylko, bo mężczyźni również.
W dzisiejszym odcinku będziemy mogli poznać zabieg, którego efektem będą piękne, mocne paznokcie oraz nawilżone, gładkie dłonie. Komu możemy dedykować taki zabieg?
Ten zabieg jest przeznaczony dla każdego. Każdy z nas codziennie spotyka nowe osoby, zarówno mężczyźni, jak i kobiety. Powinni zadbać o swoje dłonie, ponieważ stanowi to naszą wizytówkę. Nie tylko nasza skóra twarzy przyciąga uwagę, każdy z nas jest wzrokowcem, ale większość również ludzi lubi dotyk, przyjemny, miły, więc warto zadbać o to, żeby nasze dłonie i paznokcie były dobrze odżywione, ponieważ stanowi to po prostu naszą wizytówkę każdego dnia.
Wielu z nas wydaje się, że do zachowania gładkich oraz zdrowo wyglądających dłoni oraz paznokci wystarczy od czasu do czasu stosować jakiś krem do rąk. Niestety na ciekawe efekty próżno nam czekać, prawda?
Zgadzam się w 100%. Generalnie każdy z nas powinien zadbać nie tylko o tą powierzchowną pielęgnację naszej skóry, zresztą tak jak z twarzą. Nie wystarczy tylko użyć kremu. Ważne jest również dogłębne odżywienie, regeneracja. Tak samo jest z dłońmi. Jest na to prosty oczywiście sposób, natomiast warto to po prostu zacząć robić, ponieważ czynniki zewnętrzne, powietrze, słońce wysusza nasze dłonie, środki czystości, które każdego jednego dnia używamy, dokładnie działa szkodliwie dla naszej skóry, a zatem zabezpieczenie naszej skóry, ale dogłębnie, czyli taki produkt, który zadziała, jest naszym właśnie produkt kolagenowy, spełnia te oczekiwania w 100%, odżywi naszą skórę, uelastyczni, wygładzi i wzmocni nasze paznokcie.
Wiele osób oczywiście prawidłowo dba o skórę twarzy, stosuje wiele preparatów przeciwstarzeniowych, dzięki czemu mogą pochwalić się odmłodzoną i promienną cerą. Zapominając jednak o pielęgnacji dłoni, nawet najbardziej satysfakcjonujący efekt na twarzy traci na wartości. Wspomniała Pani, że zabieg jest prosty. Ile czasu musimy poświęcić na to, żeby się pozbyć łamliwych, przebarwionych paznokci oraz szorstkiej i suchej skóry dłoni?
A żeby osiągnąć efekt zadowalający, wystarczy 15 minut poświęcić na taki zabieg. Zabieg jest faktycznie bardzo prosty, ale w swoich rezultatach daje bardzo fajne efekty. Natomiast jak ze wszystkim najważniejsza jest profilaktyka, zatem 2 razy w tygodniu wykonanie takiego zabiegu nie zajmuje wiele czasu, ale daje efekty, dlatego zachęcam do tego, żeby każdego jednego dnia dbać o skórę dłoni, a 2 razy w tygodniu zrobić sobie taki zabieg regeneracyjny. To troszeczkę tak jak ze skórą twarzy. Dbamy o tą skórę twarzy, zapominamy często o szyi, więc podobnie jest z dłońmi. Nie zadbajmy również o nasze dłonie i paznokcie.
Pani Basiu, proszę pokazać nam, z jakich czynności składa się dzisiejsza kuracja i jak prawidłowo ją wykonać.
Oczywiście, z miłą chęcią zapraszam Państwa na zabieg. Pierwszym etapem tego zabiegu, bardzo ważnego zresztą etapu, jest złuszczenie martwego naskórka. Do tego używamy naszego peelingu. Jest to bardzo fajny produkt pod kątem tego, że materiałem peelingującym są ziarenka piasku. Jest to naturalny materiał peelingujący, dlatego dzięki temu możemy przygotować w tym pierwszym etapie swoją skórę do dalszego zabiegu. Materiał peelingujący bardzo fajnie nam przygotowuje skórę do tego, żeby była nawilżona, żeby była również uelastyczniona, a co najważniejsze wygładzona.
No i głównym zadaniem przede wszystkim tego peelingu jest to, aby nasza skóra lepiej wchłonęła kolejne składniki odżywcze. Bardzo ważny etap, ale jednocześnie również skuteczny. Podobnie jak ze skórą twarzy, pobudzamy w ten sposób również krążenie. Pobudzając krążenie, dzięki temu kolejne składniki będą się lepiej wchłaniały, dzięki czemu będziemy mieć efekt, na jaki każda z nas zasługuje. Zatem odżywione dłonie, również nawilżone i wzmocnione paznokcie. To jest ten efekt, który chcemy uzyskać. Zatem dobre zrobienie peelingu to podstawa skuteczności tego zabiegu. Bardzo prosty, ale niesamowicie skuteczny. Kolejnym etapem tego zabiegu po zrobieniu peelingu jest nałożenie kolagenu. Bardzo ważne tutaj jest to, że po zwilżonej już skórze, kiedy usunęliśmy materiał peelingujący, usunęliśmy peeling z naszych dłoni, jest pozostawienie dłoni nawilżonych, więc pozostawmy je troszeczkę zwilżone, ponieważ jak wiemy, kolagen wchłania się na zwilżoną skórę. A zatem pozostawiamy dłonie nawilżone, dajemy mniej więcej około 5 pompek kolagenu i w tej kolejności wykonujemy zabieg. Ważne jest to, żeby wmasować, delikatnie wklepać ten kolagen, żeby efekt był jeszcze bardziej widoczny na naszych dłoniach. Efekt tego zabiegu możemy utrwalić w bardzo prosty sposób. Wystarczy użyć dodatkowo suplementu Piękna Skóra i witaminy C. Efekt końcowy tego zabiegu to uelastycznione, odżywione, zregenerowane, nawilżone, bardzo fajne dłonie i co najważniejsze wzmocnione paznokcie. Zapraszam do wykonywania tego prostego, skutecznego zabiegu.
Dziękujemy serdecznie Państwu za uwagę oraz zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka z cyklu Kuracje kolagenowe Savré. Jest takie powiedzenie: jak nas widzą, tak nas piszą. Nie tylko zadbajcie, drodzy Państwo, o swoją cerę na twarzy, ale również i o swoje własne dłonie. Zapewnijcie sobie taką kurację miesięczną produktami kolagenowymi do pielęgnacji dłoni. Zaoszczędzicie swoje własne pieniądze oraz swój czas, bo możecie to zrobić w swoim zaciszu domowym. Macie to z naszymi produktami po prostu na wyciągnięcie ręki. Gorąco polecam i pozdrawiam serdecznie.